Nasze emocje to czynniki bezpośrednio łączące nas z rzeczywistością, z czystą prawdą, z tym, co po prostu jest w rzeczywistości, takie jakie jest. Często nie mając łączności z własnymi emocjami, gubimy się w własnym umyśle i we własnych iluzjach, które prowadzą tylko i wyłącznie do całkowitego zagubienia prawdy, zagubienia właściwych kierunków, zagubienia um, właściwych odpowiedzi, wyborów. To wszystko prowadzi nas do życia w takim nieustannym zmieszaniu, w poczuciu, że nic tutaj nie ma sensu, że nie wiemy dokąd iść, jakie decyzje podejmować, za co się w ogóle łapać, jaki, jakich ludzi słuchać, jakich ludzi nie słuchać, jakie relacje tworzyć, jakich relacji nie tworzyć i tak dalej, i tak dalej. Wobec czego bardzo ważne jest odzyskanie łączności ze swoimi emocjami. I często jest tak, że my w większości przypadków myślimy, że coś czujemy. Dlatego spójrz sobie teraz na swoje doświadczenia emocjonalne i zobacz, że często twój umysł podpowiada ci, że sam, sama nie wiesz, co, co czujesz, tak? I jeśli pojawia się w twojej głowie właśnie takie stwierdzenie, to znaczy, że nie nie wiesz, a po prostu nie masz kontaktu ze swoją emocją, ponieważ emocja zawsze jest obecna i trzeba ją przede wszystkim zbadać poprzez ciało, poprzez odczucie typowo fizyczne, energię właśnie w ciele fizycznym. A zatem, kiedy pojawi się w tobie właśnie to, ta myśl, to przekonanie, nie wiem, co ja czuję, nie wiem, czy to, co czuję, jest właściwe, kiedy też pojawi się właśnie taki znak zapytania, czy, czy to, co czuję, na pewno jest prawdziwe, to wiedz, że to jest umysł, który myśli, że czuje. I żeby wyjść z tego doświadczenia bardzo dużego zagmatwania i zagubienia w swojej rzeczywistości, zacznij czuć zamiast myśleć. Czyli zanim skupisz się i bardzo mocno wejdziesz w to, że nie wiesz, czy to, co czujesz, jest właściwe, czy w ogóle wiesz, że to, czy nie wiesz, <laughs> czy że cokolwiek czujesz, to wejdź sobie właśnie w samo odczucie, w samą emocję, czystą energię emocjonalną, ponieważ emocji się nie myśli. Nie da się wiedzieć emocji lub nie wiedzieć emocji. To, że my w jakikolwiek sposób je nazywamy, to jest taki byprodukt, czyli Coś, co powstało dopiero po jakimś czasie w naszym rozwoju jako właśnie ciało fizyczne, jako biologiczny człowiek. Możesz spojrzeć sobie teraz na przykład na dzieci. Każde dziecko, które się rodzi, czuje cały czas, tak? Kiedy brakuje mu na przykład bliskości mamy, to płacze. Kiedy jest szczęśliwe, widzi jakąś szczęśliwą twarz człowieka dookoła, to się cieszy, tak? Czyli to dziecko cały czas reaguje emocjonalnie, ma te emocje fizycznie zaprogramowane w ciele po prostu. Każde dziecko ma taki zestaw podstawowych emocji, tak? I my, kiedy zaczynamy dorastać, jesteśmy coraz bardziej odłączani od tych naszych emocji, ucząc się, że niektóre z nich są dobre, niektóre z nich są złe. To jest tak zwane właśnie programowanie społeczne, czyli taka tresura <laughs> emocjonalna dzieci, które w trakcie, kiedy się rodzą i dojrzewają, dorastają, one po prostu nie mają słów, nie mają zasobu słów w swoim słowniku jeszcze tego pojęcia, ale cały czas odczuwają, tak? A kiedy zaczynają pojawiać się słowa, określenia, kiedy zaczyna pojawiać się też to określanie poprzez rodzica, czy tam otoczenie, jaka emocja jest dobra, jaka jest zła, jaką chcemy, jaką nie chcemy, to dziecko po prostu zaczyna nabywać wzorców emocjonalnych i zwykle bywa to tak, że <laughs> aktualnie w tej szerokości geograficznej, w tym kraju, w którym się znajdujemy, większość z nas emocjonalność ma całkowicie odciętą. Czyli my nie czujemy ciała fizycznego, nie czujemy emocji czysto energetycznie w ciele, a bardziej właśnie je konceptualizujemy z racji tego, że po prostu mm, te emocje są karcone. Za emocje dostajemy kary, za to, że wybuchamy na przykład złością, dostajemy kary, za to, że się na coś nie godzimy, za to, że płaczemy w nieodpowiednim miejscu czy czasie. To wszystko jest karane, to wszystko jest właśnie negowane. A emocje pozytywne na przykład są właśnie wybijane wręcz zbyt intensywnie, czyli na przykład taka duma albo jakieś inne emocje, które są mile widziane, czy chociażby nawet okazywanie szacunku czy miłości dorosłemu, czy to rodzicowi, czy komukolwiek z otoczenia, to jest jakby widziane pozytywnie, wobec czego my po prostu uczymy się tymi emocjami w pewnym sensie żonglować, ale to niestety sprawia, że my się odcinamy od pewnego zestawu emocji, część z nich jest po prostu wypierana i zwykle kończy się to właśnie w ten sposób, że my po prostu jesteśmy odcięci od naszej obecności emocjonalnej. I często tutaj później pojawiają się problemy takie jak właśnie całkowita Znieczulenie albo nadmiar czucia, czyli taka nadmierna empatia, nadmierna wybuchowość yy, lub właśnie jakaś apatia, depresja i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj może pojawić się wiele różnych zniekształceń w tym obszarze. Jednak właśnie najważniejszą kwestią, którą tutaj możemy sobie przede wszystkim uzdrowić i spojrzeć właśnie w taki źródłowy sposób, w sposób z perspektywy zdrowych wzorców istnienia, to jest uświadomienie sobie, że emocja jest prawdą sama w sobie. To, co my myślimy <laughs> na temat rzeczywistości, jest często różne od tego, co czujemy na temat rzeczywistości. A w większości przypadków często ta emocja jest właśnie negowana jako coś, co serce jest głupie, tak, bla, bla, bla. Jest wiele takich przekonań, nie, nie ufaj swoim uczuciom i tak dalej. A to, co w, zdrowy, w zdrowej perspektywie się pokazuje nam, to właśnie fakt, że emocja jest bezpośrednim połączeniem z rzeczywistością. Umysł często tego bezpośredniego połączenia nie ma, ponieważ jest skorumpowany właśnie wieloma różnymi iluzjami, przekonaniami, niewłaściwymi swoimi własnymi jakimiś tam wymyślnymi wizjami tego, jaka powinna być rzeczywistość, a jaka tak naprawdę nie jest. Wobec czego, żebyś dostrzegł, dostrzegła czystą prawdę w rzeczywistości i to, co faktycznie jest, taki jaki jest, to naucz się przede wszystkim odczytywać rzeczywistość poprzez twój stan emocjonalny, ponieważ twoja emocja zawsze ci powie, co jest dla ciebie właściwe, co jest dla ciebie niewłaściwe, jakie osoby ci służą, jakie osoby ci nie służą, jakie miejsca ci służą, jakie ci nie służą, kto przekracza twoje granice na przykład, a kto jest dla ciebie wspierający i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możemy tak naprawdę poprzez emocje, czyli ten czysto fizyczny, taki energetyczny bodziec, odkryć tak naprawdę wszystko w naszej rzeczywistości z perspektywy tego, co nam służy, a co nam nie służy. A to jest klucz do poznania prawdy, ponieważ to, co nam służy w takim głębokim wymiarze, nie to, co myślimy, że nam służy, pamiętajmy, że to są dwie różne rzeczy, to, co nam autentycznie służy naszemu ciału fizycznemu, naszej duszy, naszemu umysłowi i wszystkiemu, co się w nas zawiera tak naprawdę, to zawsze właśnie będzie związane z prawdą, czy będzie wyzwalało w nas emocje, które są mm, dla nas zdrowe.
A to, co nam faktycznie nie służy, zawsze będzie wiązało się właśnie z emocjonalnością um, nieprzyjemną, z emocjonalnością, która będzie nam po prostu pokazywała, że, że jest dyskomfort, tak? My często te dyskomforty omijamy bardzo <laughs> skrzętnie po to, żeby um, umysłem pokierować się w jakąś stronę, która nie do końca jest dla nas dobra. Jestem pewna, że jesteś w stanie znaleźć wiele takich sytuacji, gdzie faktycznie gdzieś ta intuicja czy instynkt podpowiadał, że to nie jest zbyt dobry wybór, a mimo to zdecydowałeś czy zdecydowałaś się na to i wyszło tak jak zawsze. I pamiętajmy o tym, że zanim pakować się w sytuacje, które są dla nas trudne, w których doznajemy krzywdy, które nam nie służą, mm, i doświadczyć tego bólu i tego cierpienia, możemy wyczuć od razu na samym początku tej relacji, czy w tej pracy, czy w tym miejscu, czy gdziekolwiek, czy w związku z czymś konkretnym, co nam się objawia w życiu, możemy od razu wyczuć na poziomie energii, czy to będzie dla nas prawdziwe, autentyczne, czy to będzie nam służyć, czy to będzie właściwa ścieżka, czy to będzie właściwy wybór, czy to będzie właściwa droga dla nas. Dlatego emocja jest kluczem do samopoznania i do też kierowania naszą rzeczywistością, czy nami samymi, czy generalnie dokonywania takich wyborów w życiu, a wybory są podstawą naszego życia, żeby po prostu to życie nas wspierało, żeby nam służyło. Także zaufaj swoim emocjom przede wszystkim, myśli i wszystko to, co mentalne, jest wspaniałym dodatkiem. Tutaj też ważne, ważne, żebyśmy pracowali właśnie nad przekonaniami i tak dalej. Jednak niech to wszystko będzie właśnie kierowane mm, przede wszystkim poprzez emocjonalność, ponieważ twoja emocja to twoja prawda. Z tej strony Marta, twórczyni strony Krystaliczna Świadomość, przestrzeni, w której zajmujemy się rozwojem duchowym, pracą ze sobą, pracą z energią źródła przede wszystkim. Praca z taką energią prowadzi do dobrostanu na każdym poziomie życia i przede wszystkim ja tutaj, udzielając się w tych przestrzeniach, zapraszam Was do tego, żebyśmy kroczyli wspólnie ścieżką do dobrostanu na każdym poziomie życia. Jeśli chcesz umówić się ze mną na sesję indywidualną, to zapraszam Cię serdecznie na stronę w w w kropka krystaliczna świadomość bez polskich znaków kropka com i tam możesz odnaleźć wszelkie detale i oczywiście zapraszam Cię też na moje social media, na Instagram, na Facebook oraz na kanał na YouTubie. Często prowadzę przeróżne live'y i dodaję przeróżne treści, także widzimy się w przestrzeni. Pozdrawiam Cię serdecznie.